Przez przypadek wyłączyłem nagrywanie, czaisz?
Prawda?
Tak, i teraz musimy nagrywać jeszcze raz, więc... Włączyłem spokojnie, teraz już spokojnie, włączyłem jeszcze raz. Zobaczysz to na odcinku. <laughs> Ty wiesz co? Wiesz, że to się da po prostu przebiec? Chodź tu do mnie. Wiesz, że tu, gdzie ja jestem, to się da po prostu przebiec na esie? Patrz. Czekaj, tylko tego snajpera załatwię. Dobra, biegnij, po prostu za mną biegnij. Wiesz, dlaczego byśmy nie przeszli drugą stroną?
Dlaczego?
Bo tam była krata metalowa. Patrz, patrz tam, za tobą.
Dobra, ja podkładam, podkładam.
Ja też, czekaj. Czekaj, ja też podkładam.
Ano.
To górne teraz podkładam, czekaj. O, już. Przoduj i od razu typie biegniemy, czekaj. Czekaj, nie, dobra, ty tam idź, biegnij. Ja muszę tego Hawksa uratować, poczekaj. Biegnij, typie.
Biegnę.
Już tam, ja tam do ciebie dobiegnę, bo ja mam lepszy speed.
Nie wiem, gdzie ja mam w ogóle iść, ale...
Do wykrzyknika.
Aha, po schodach. I spadamy w dół. <laughs>
Oh shit!
Czy tam przeżyjesz?
Tak, przecież... Nie, nie, nie. Zostaw mnie w spokoju, pedofilu. Ej, dobra, chyba potrzebuję pomocy. No, bo mnie poradził. Potrzebuję pomocy.
Okej.
Dobra, musisz mnie uleczyć, typie. Ulecz mnie. <laughs> Typie, ulecz mnie. Lecz mnie, tylko się schowaj za ścianą, żeby cię nie poraził.
Dobra.
Dobra, biegniemy, biegniemy, szybko.
Dobra, uciekam stąd.
Ja biorę shotguna do łapy i lecimy. Kucek.
Ja nie przeładowywałem.
Jak sobie skaczesz, to możesz ten, spacja control w powietrzu i po prostu skaczesz. Ej, uważaj, bo tu może ten czołg wyskoczyć. Oh shit!
Co mnie to obchodzi?
Ja zawsze go pomijałem, wiesz? Tylko teraz akurat go chciałem, wiesz, zatłuc przecież. Ty wiesz, że tu się da tyłem biec?
No, wiem właśnie.
Dobra, kochani, to co? Czemu? Ej, ja wszystkie mam najlepsze te statystyki. Kto najwięcej padł razy? Ja.
<laughs> O, 11.
No.
Co jest?
Co 11?
Level.
A, poziom, dobra. Czyli co, kochani, no tyle chyba, kochani, prawda? Chcesz się jakoś pożegnać kreatywnie?
Do widzenia.
Do widzenia. Goodbye, miłego dnia. Do widzenia, proszę pana, proszę panią, proszę was wszystkich, do widzenia, goodbye. Miłego dnia, czy tam roku, miesiąca, nie wiem, nie kopiuję od Kapcia Rajtuza, dziękuję za oglądanie. Elo, elo.
<laughs> Siema.
Elo, elo, 3, 2, 0. Łapki, komentarze, subskrypcje, dzwoneczki, nara. Elo, elo, 3, 2, 0.